Hmm. Ciemno tutaj.
Ciemno.
Nie można nic tutaj
Mogę. Dobra, muszę się niestety dokopać do...
To na chwilę sobie pójdę się pobawić z mamą, tak więc trzy,
Dobra. Ja za chwilę też będę kończył.
dwa, jeden. Ja że to jednak się nie pobawiłam, bo się, bo znowu chciała, znowu bardzo zobaczyć. Kombinujecie. Czy nie wy, tylko tata.
Tutaj mam to troszkę słabo.
Musicie dać łapeczkę do góry lub subskrypcję, żeby tata miał szczęście i żeby trafił mu się diament.
Jakie diamenty ty mi tutaj życzysz?
Eee, Już miał diamentowe kilo, wszystko diamentowe.
Ja tutaj muszę się do bruku dokopać. Bo bez tego
A skąd wiesz, będziesz wiedział, gdzie jest bruk i nic nie widać?
zaraz mi się kilof skończy i to... U, już jest.
To nie jest bruk.
Aha, jeszcze nie, tak?
To jest jakiś andoryt, andezyt albo dioryt. I w ogóle nie może być.
No tutaj coś mi... To już jest bruk.
Gdzie? Tak, to tak. Ale żeby już tyle mógł robić kilo.
Będę mógł robić kilof, dobra. Dobra, ale potrzeb-, potrzebuję...
A to dobrze, bo potrzebuję craftingi, tylko patyki. No i bruk. Żebyś sobie to
Coś potrzebuję tutaj.
wyrzucić. Congratulations.
Co ja sobie zebrałem?
Taka dzisiaj zniszczył kilo. Z głowy
Mam jeszcze chyba drugi.
Ale tak.
Nie, to jest andezyt chyba zebrałem.
Ale nie, tutaj jest bruk obok ciebie.
Wiem, dwadzieścia trzy. Tak, ja andezyt zbieram.
Teraz ja będę starczy ci zbierałeś bruk. To jest.
Tak.
Ja znowu się nie pytam, to ja wszystko wiem. No to już będzie tutaj. Ale musisz chyba się kolejkować. Coś dla siebie, to normalne. To jest po prostu.
To już.
To jest. Jest. To już nie. To to nie, ale to tak.
Ale...
To na pewno.
Dzięki.
Jeśli jakieś wątpliwości, to dzwoń do mnie za... za...
Zjem sobie rybkę. Co tam, tak, tak. Coś mi tutaj... Dobra. Jesteśmy widzowie uratowani. Tylko deski mi się pokończyły.
Także gratulacje.
Dobrze, że mam dużo patyków.
Co kombinowałeś wcześniej? To jakiś most zrobiłeś.
No chciałem tam wejść, ale niestety.
A masz łódkę zrobioną?
Mam łódkę zrobioną, jest tam przy brzegu.
A i to było jakby tam zombiak jakiś wsiadł. Teraz on już nie jest długo.
Wiem.
Nie przyznał się tak.
Bo to jest co?
Dioza go.
Coś mi tutaj brzęczy. Potrzebuję się niestety jeszcze do węgla dokopać. U.
Oj. Ojej, oj.
Chodzą tutaj.
No.
Mogą tędy przejść?
Tak. A czy ta U_kasz, ile to jest klatek?
Dobra, teraz nie.
Teraz, ale mogę. U_kasz. Nic, już ich nie widać.
Dobra, nie chcę tędy iść.
Aha.
Nie, nie, nie chcę tędy.
To będzie na tak prosto. No. O, znowu. Tam się nie, nie widać, ale po prostu dobra.
Myślę, że tutaj
No.
też mogą.
Żeby najchętniej sobie już miał kilofa drugi, ten będziesz sobie mógł założyć. To już też nie jest. A sześćdziesiąt jeden ale ci się nie zwiększa.
Tam też chyba jest.
Patrz. Nie.
Nie. Ale chyba zbyt głęboko kopię, czy nie? Żeby się do węgla dokopać.
To jak, na jakim jesteś poziomie? No.
trzydziestym szóstym.
E, bo jest na...
Ale w, w Badlandach jest troszkę inaczej.
Dwa. Ten był prawdziwy, to jest na trzydziestym szóstym. A żelazo na pięćdziesiątym. A czy nie, właśnie, właśnie węgiel na pięćdziesiątym chyba.
Dobra, zamurowałem.
A żelazo na czterdziestym.
Dobra, zobaczmy, czy mam patyki. Mam patyki, także...
Ta, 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 możesz tak nacisnąć ten ruch, ten ruch. Naciśnij i tutaj przełóż sobie.
Wiem, ale dalej mi, mi jeden został.
A ty dasz ta jeszcze tak chwilę, bo coś tam dziwnego znalazłam. Jakąś muszlę, złoto, żelaznym kilofem maszy.
O!
To jest jakaś muszla dziwna.
Mam, że... No, muszla łodzika, nie wiem, co to jest. Tylko nie wydobędę, muszę coś wyrzucić. Potrzebuję wyrzucić.
Albo strzałę.
Strzała by mi się przydała, jakbym jakiś fajny łuk znalazł.
To hoch. Nic.
Nici mamy dużo, to może...
Trzeba.
Może zgniłe mięso.
No no naciśnij to to i daj gdzieś poda ręki. Bo ty to nie wróciłeś.
Wiem. Mam stół.
Kartograficzny.
Mam stół kartograficzny, ale nie potrafiłem mapy zrobić. Dobra, jeden bruk mogę wyrzucić.
Ara.
Chyba mi się zebrał. Tak. Nie, tak.
Zaraz się.
Zebrał mi się ten bruk jeden.
No szybko. Zerwał ci się? Bo ci się to złoto nazywa.
Zbieram, zbiera mi się złoto.
To ta hra, idziesz tam na to złoto, a czasami mogło być tam lawa.
Wiem, bo ogólnie to nie jest zbyt mądre z mojej strony.
Ale nie zestniałam. I ty chcesz uczyć dzieci, jak powinno się grać Minecrafta.
Ale to ja nie mówię, że gram jakoś super dobrze.
Właśnie, właśnie.
O, znowu złoto.
O. Mm.
Co ja z, z tym złotem sobie zrobię? Bo ogólnie... Ogólnie... U. Co to jest?
Słuchaj, to lapis.
Lazuryt?
Albo lazur. Lapis i lazur to jest to samo. No to teraz sprawdź, a nic mi nie zabierzesz.
Nie zabiorę.
No to zgniłe mięso jest. Co?
No.
A już tak jak ja zakupuję przedmioty na survival czasem jak jest. Robię taką dziurę łopatką, albo rączką, albo kilofem, albo czymś innym.
No jak?
I tak Zawsze niepotrzebne rzeczy. I, zas i zakopuję to, no i to później znika.
Mhm. Ale patrz się.
A wiesz, tata, że ja sobie grałam w tego Minecrafta i w Netherze, bo tam są takie drzewa i tam są ogólnie takie różne lapis.
I co ja sobie zebrałem? Lazuryt, okej.
Lapis i lazur to jest to samo. Lapis to jest w wersji angielskiej, a lazur to jest po polsku. I właśnie jak gramy w tym Netherze się przeteleportowałam do portalu.
No.
Więc właśnie tam sobie, no bo tam są takie dwa lasy spaczone i jakiś taki. I chyba jak, taki czerwony, niebieski.
Szkarłatny, no.
No, spaczony jest szkała. Tam są takie drzewa. I tam, i tam, i w szkarłatnym lesie budowałam sobie swój domek. No jestem doma i drzewo tam do końca, sobie tam postawiłam sobie drzwi na kreatywie. I tak samo było spaczone.
Andezyt może.
Chciałam zobaczyć.
Czerwony piasek. O, tego piasku bym się pozbył, bo on jest do niczego, jest w sumie niepotrzebny.
Ma jakąś kopalnię? No to jest jakaś kopalnia.
Tutaj. Tutaj. Dobra. Tam, tam sobie chodzą, okej.
Bo co chodzą?
Okay. Słyszę takie sapanie, wiesz? Jakichś mobów.
To w swoim laptopie coś...
Tak. Co ja, co ja sobie chciałem zrobić? Aha, kamienną siekierę, tak? Znaczy kamienny kilof.
Tak.
Tylko myślę sobie, to mi się nie zmieści. Dobra.
Co, cały czas...
<clears throat>
Aha, nic skrzynkę nie ułożę.
Muszę niestety się dokopać do, do węgla, bo jak widzisz, kompletnie mi się skończyło wszystko. Dobra.
Nie.
Okej, tutaj u, trochę ciemno. Aha.
Ja
Pochodni nie, nie zbiorę. Mm, coś potrzebuję wyrzucić. Mogę stół kartograficzny postawić. Na razie. Ale nie, nie tutaj. Dobra, i teraz mam tutaj pochodnie.
Damy tam warsztat. Stań. Coś z nim mapę.
O!
Lapis. Nie, złoto.
Tam jest to dalej.
Nic tam nie ma. Dobra. Aha, bo potrzebuję... No dobra. Skoro tutaj postawiłem, muszę próbować tu, tutaj może.
No to już jest dzień. O, kobel. Czyli bruk.
Czyli bruk.
Długo zabierasz panu podobnie pan.
Dobra, zobaczmy, czy jest dzień i będziemy kończyć odcinek. Jak jest dzień, bo muszę zdobyć pochodnie, bo mi się pokończył węgiel. To jest niesamowita sprawa.
O, bawi się.
O, jakiś zombiak tam.
Gdzie?
Ta, tam.
Zginął nad naszą ważną. No taki ładny to
Tam coś jest oświetlone. Tu.
Kopania.
Dobra, ale ja, ja może się po prostu pożegnam się.
Może sobie tak można.
Pożegnam się tutaj z widzami.
Też się oczywiście mam. Łódeczka przy łódeczce.
A może przy łódeczce właśnie. Może się nauczę używać.
Tak chcesz na siąść.
No.
No tata, pokażę ci.
Dobra, jestem. Do, dobra widzowie, jestem w łódeczce. Co mogę od, odpłynąć? Mogę troszkę, tak.
Stawiajcie sobie łapeczki.
Stawiajcie sobie kij i łapeczki. Do widzenia w następnym odcinku. Pa, pa widzowie, pa, pa.